Ty, zobacz, robię co mogę, żeby ten kredyt był dla mnie jak najbezpieczniejszy.
Okej, a tego ciśnienia to nie mierzy się na ręce?
No ale przecież tu już kask trzymam.
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie skupię się, co należy robić, a czego nie robić, żeby Twój kredyt był jak najbezpieczniejszy. Przez co nie dokładał Ci dodatkowego stresu, a przede wszystkim, żeby oddać do banku jak najmniej. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Na wstępie zaznaczę, że nie sposób rozwinąć każdego wątku w tak krótkim filmie. Więc jeśli chcesz szerzej zgłębić jakiś temat, to na dole w opisie tego filmu są linki do filmów, gdzie dany wątek jest bardziej skrupulatnie przeze mnie omówiony. No więc pierwsza ważna kwestia to świadomość, jak gigantyczne oszczędności dają nadpłaty. Każdy, kto ma kredyt, wie, że odsetki stanowią największy koszt kredytu, a nadpłaty powodują, że tych odsetek jest mniej. Jednak w tej kwestii od razu pojawiają się pytania. Czy lepiej nadpłacić raz, a dużo, czy może lepiej co miesiąc, a mniej? A później po nadpłacie to lepiej skrócić okres kredytowania, czy też zmniejszyć ratę? Zatem już śpieszę z odpowiedziami. Jeśli Twoja umowa kredytu hipotecznego była podpisana po dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, to lepiej nadpłacić mniej, a często. Najlepiej wręcz co miesiąc kwotą, jaka pozostanie Ci w budżecie domowym. Natomiast przy starszych umowach trzeba uwzględnić opłaty za wcześniejszą spłatę oraz minimalne kwoty nadpłat. Jeśli nie masz już prowizji za nadpłatę, to zbieraj minimalną kwotę, jaką można nadpłacić i nadpłacaj. Temat szerzej omawiam w linku numer jeden, który jest na dole w opisie tego filmu. A dodam, że film ten obejrzało już ponad siedemdziesiąt tysięcy osób, a po lajkach i komentarzach można ocenić, jak bardzo jest on wartościowy. Co do drugiej kwestii, to oczywiście po nadpłacie należy zmniejszyć ratę, a przez to w przeszłości jeszcze szybciej nadpłacać coraz to wyższe kwoty, które przecież będą się pojawiać, ponieważ rata obowiązkowa będzie coraz niższa. Taka opcja powoduje, że nasza kwota kredytu zmniejsza się tak szybko, jakbyśmy skracali okres kredytowania. Czyli najbardziej jak się tylko da, a jest również zdecydowanie bezpieczniejszą opcją niż klasyczne skracanie okresu kredytowania. Dlaczego tak świetnie to działa, udowodniłem w filmie, który jest opublikowany pod linkiem numer dwa, oczywiście na dole w opisie tego filmu. Kolejną ważną rzeczą jest myślenie, że małe kwoty nadpłat nie mają żadnego znaczenia, bo przecież co to da, że będę nadpłacać jedynie na przykład pięćdziesiąt złotych miesięcznie.
I tutaj znowu duży błąd, ponieważ nawet dziesięć złotych miesięcznej nadpłaty w odpowiedni sposób zrobionej daje ponad osiem tysięcy złotych oszczędności na odsetkach, a przy pięćdziesięciu złotych miesięcznie jest to już niemal czterdzieści tysięcy złotych, więc są to naprawdę imponujące kwoty. Pomyśl teraz, ile miesięcy musisz chodzić do pracy, żeby zarobić czterdzieści tysięcy złotych. Więc uważam, że bez sensu to tak w całości oddać do banku i nic z tego nie mieć. Temat ten omawiam szerzej z kolei w trzecim podpiętym linku. I ja wiem, co teraz pomyślisz. Chłopie, to już trzeci link, który podajesz. A gdzie ja mam czas to wszystko oglądać? Przecież robota, dzieci, jakieś życie prywatne. No i tutaj pojawia się kolejna bardzo ważna rzecz, ponieważ nie masz czasu, bo pracujesz w dużej mierze na ratę swojego kredytu hipotecznego. A może by tak w końcu poświęcić godzinkę, no może maksymalnie dwie, i to niekoniecznie naraz, a na przykład po piętnaście minut dziennie przez tydzień i obejrzeć te filmy i zaoszczędzić dziesiątki, jak nie setki tysięcy złotych. I w końcu wyrwać się spod tego buta związanego z kredytem hipotecznym. Ogólnie to na kanale jest już ponad dwieście filmów związanych z kredytami hipotecznymi. I w tym filmie postanowiłem wybrać Ci kilka najważniejszych, więc naprawdę postaraj się znaleźć na to czas. Natomiast jeśli chcesz być na bieżąco i jeszcze bardziej zmniejszać koszty swojego kredytu, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Przejdźmy więc do kolejnej kwestii, a jest nią świadomość, że jeśli kredyt był brany w jednym banku, to nie jesteś do niego przywiązany, czy też przywiązana przez aż trzydzieści lat. Chodzi o to, że oferty na rynku ciągle się zmieniają i bywa tak, że warto przenieść swój kredyt do innego banku, aby mieć niższe oprocentowanie, a przez to niższą ratę. W filmie pod czwartym linkiem pokazuję, że nawet minimalne obniżenie oprocentowania z siedmiu przecinek jeden procent do siedmiu procent powoduje oszczędności na odsetkach w wysokości na przykład aż trzydzieści dwa tysiące złotych. A przy wyższych różnicach na oprocentowaniu łatwo uzyskać nawet ponad sto tysięcy złotych. Zatem znowu pytanie, czy chcesz takie kwoty oddawać do banku?
Natomiast zmiana banku to koszt zwykle do tysiąca złotych. No chyba że masz prowizję za wcześniejszą spłatę, no to wtedy więcej. I co ważne, możesz mieć kredyt w jednym banku, a konto wciąż pozostawić tu, gdzie masz teraz, więc żadnych radykalnych zmian. Następna kwestia to strach przed tym, co będzie, jak nie będzie mnie stać na ratę. A okazuje się, że wcale nie mała część społeczeństwa, która posiada kredyt hipoteczny, ciągle się stresuje, że co ze mną będzie w gorszej sytuacji finansowej. Zatem po pierwsze, należy mieć zawsze odłożoną poduszkę finansową na gorsze czasy, natomiast po drugie, to nie jest tak, że spóźnisz się o jeden dzień z ratą i od razu zapuka do ciebie komornik. Oczywiście nieterminowa spłata może spowodować, że będziesz mieć problemy z uzyskaniem kolejnego kredytu. Ale żeby doszło do licytacji komorniczej, to muszą minąć długie miesiące bez spłaty, a w szczególności dotyczy to umów podpisanych po dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Chcę też wyraźnie zaznaczyć, że absolutnie nikogo nie namawiam do celowego niepłacenia rat, czy też spóźniania się z płatnościami, ponieważ szkoda sobie psuć historii kredytowej. Chcę tylko przekazać, że nie masz się cały czas przesadnie bać na zasadzie czarnych myśli, że co będzie, jak mnie nie będzie stać na ratę, a już absolutnie, żeby nie podejmować jakichś głupich, pochopnych i nieodwracalnych decyzji. Jeśli taka sytuacja, że będziesz mieć problem z płaceniem rat, będzie miała miejsce. Temat ten szeroko i w dość humorystyczny sposób omawiam w piątym linku pod tym filmem, oczywiście na dole w opisie. Kolejną ważną rzeczą jest zmiana oprocentowania na okresowo stałe. I tutaj znowu masz trzy opcje. Pierwsza to nie robić nic i jeśli masz obecnie oprocentowanie zmienne, to pozwolić, aby rata wahała się wraz z WIBORem. W takiej sytuacji pytanie tylko, czy jesteś do tego psychicznie przygotowany, czy też przygotowana, ponieważ co najgorsze, rata nie ma górnego ograniczenia w przypadku wzrostu WIBORu. Teoretycznie jest coś takiego jak ustawa antylichwiarska, która określa poziom maksymalnego oprocentowania, ale poziom ten zależy od wysokości stóp ustalanych przez Radę Polityki Pieniężnej. Więc w przypadku podnoszenia tych stóp ograniczenie to również nam wzrasta. Więc w praktyce wygląda to tak, jakby go w tej sytuacji w ogóle nie było. Zatem pojawia się słuszne pytanie, kiedy jest dobry moment na zmianę oprocentowania na okresowo stałe? Każdy oczywiście odpowie, że no wtedy, kiedy stopy procentowe są niskie.
Tylko teraz pytanie, co to znaczy niskie? Jeśli na moment kręcenia tego filmu najkorzystniejsze oferty mają oprocentowanie okresowo stałe na poziomie sześć przecinek siedem procent, to jest to nisko czy też wysoko? No i odpowiedź jest taka, że to zależy, co będzie dalej. Ponieważ jeśli oprocentowanie w przyszłości spadnie, to faktycznie obecnie jest ono wysokie. Ale jeśli nastąpi jakieś niespodziewane wydarzenie i stopy procentowe wzrosną do poziomu na przykład powyżej dziesięciu procent, to wtedy sześć przecinek siedem procent będzie wyglądało bardzo atrakcyjnie. Z drugiej jednak strony, wybierając teraz oprocentowanie okresowo stałe, należy wiedzieć, że jeśli ono spadnie, to znowu można przenieść kredyt na nowe, niższe oprocentowanie okresowo stałe i robić tak właśnie w kółko. I teraz znowu szczegółowo temat ten omawiam w szóstym linku w opisie tego filmu. A być może chcesz zweryfikować, czy w Twoim konkretnym przypadku można przenieść kredyt do innego banku, aby znacząco zmniejszyć koszty odsetkowe. Jeśli tak, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Następne, co należy wiedzieć, to jakie są sytuacje, kiedy przysługuje Ci zwrot części poniesionych kosztów kredytu w przypadku wcześniejszej całkowitej jego spłaty. Być może taka wiedza dodatkowo zmotywuje Cię do jeszcze szybszej spłaty. A takim zwrotem może być część zapłaconej prowizji początkowej lub też część zapłaconego ubezpieczenia. I tutaj po szczegóły znowu odsyłam Cię do siódmego linku pod tym filmem. Kolejna sprawa dotyczy Twojego planu działania. I tutaj warto wiedzieć, co należy zrobić, żeby cały kredyt spłacić w piętnaście, dziesięć, a nawet w pięć lat. Bo jak się okazuje, wcale nie trzeba nadpłacać horrendalnych kwot, aby skrócić okres kredytowania na przykład o połowę. W takiej sytuacji w wielu przypadkach kwota nadpłaty musi stanowić jedynie jedną trzecią obecnej raty. I tutaj znowu odsyłam Cię do ósmego linka pod tym filmem. No więc sprawdziłem i obejrzenie tych wszystkich podlinkowanych filmów to mniej niż dziewięćdziesiąt minut. A być może będą to jedne z największych oszczędności w Twoim życiu. Więc jeszcze raz zapraszam i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.